Pierwszy łyk kawusi o poranku. I co ja tu dzisiaj będę robić? Witajcie, cześć i czołem! Rozpoczynam ten materiał w garażu. Za mną traktorek. Tak. Troszkę naprawiony. Z góry przepraszam, nie nagrałem zbyt wiele materiału. Robiłem to mega z doskoku. Nie miałem po prostu czasu na te kamery. I też widziałem, że jakość z telefonu jest średnia, z GoPro to jak sami widzicie jest prawie no, fatalna, można powiedzieć od razu. Dopakowuję się, zaraz wyjdę, pokażę Wam, jak teraz wygląda samochód. Rozstawię statyw. Zrobimy akcję wrzucania traktorka na przyczepkę. To nie jest proste, wierzcie mi. Tak, więc teraz tak. Proszę bardzo. W samochodzie jest zapakowany już no prawie cały namiot wojskowy. Tak, tam widzimy czaszę, tutaj elementy, trochę elementów jest jeszcze na przyczepce. Palety na razie nie zabieram, bo tu już tego wszystkiego jest po prostu za dużo. Prawdę powiedziawszy, sam nie wiem, czy ja z tym wszystkim dojadę. Na dodatek spójrzcie na niebo. No, robi się średnio. A wierzcie mi, że w pojedynkę złożyć w całości NS-a to raczej no nie da rady, tak? Ta płachta jest bardzo ciężka, a jak namoknie, to jest 2-3 razy jeszcze bardziej ciężka. Ta gruba juta jak namoknie, to po prostu masakra, tak? Także no zobaczymy, jak to będzie, ale wiadomo, nie? Przyjmiemy na klatę wszystko, co ma być. Także ja teraz zrobię przerwę i rozstawię kamerkę i zobaczymy, czy łatwo będzie wjechać na przyczepkę, czy nie. No dobra, od razu Wam powiem. No nie będzie łatwo.
No muszę mieć chyba niezłą bekę, bo pierwszy raz robię taką akcję przed garażem. Znaczy tu były różne rzeczy przywożone, ale żebym nagrywał i tu z kamerami fruwał, to nie, to jeszcze tego nie było. A może tak się ustawię, jak jest dużo więcej światła. No tak, troszkę bałaganu zostało. Troszkę się zacinam, sorry, zaschło mi i w gardle i troszkę się tym wszystkim tą akcją szybką zmachałem, ale już chcę jak najszybciej wyruszyć na łączkę. A zrobiło się troszeczkę późno, nie wiem, która już jest, tak myślę, że koło 15, już nawet po 15. Tak, no daleka podróż przede mną. Myślę, że bite godzinę 20, może godzinę 30. To już jest taka pora, że będą korki. Myślę, że wybiorę taką dróżkę tak zwaną krajoznawczą, taką widokową, krętą, ale bez większych korków. Trochę dłużej się jedzie. Ostatnio jechaliśmy tamtędy i całkiem mi się podobało. No dobra, może jeszcze tylko Wam pokażę na koniec troszkę bałaganu tu się zaległo, tak. Trochę łąki, <laughs> skosiska z delikatnego remontu. No, na szczęście nie, że tak powiem, na szczęście nie wszystko udało mi się zrobić. Więc może jednak inne prace uda mi się nakręcić, chociaż szczerze, no nie sądzę, żeby to nie było w biegu. To raczej na pewno będzie w biegu. Czyli ostatnio jak zwykle. No dobra, a się nagadałem. Proszę Państwa, ze studia przenoszę się na trasę. Po drodze szybciutkie zakupy zrobione, teraz mknę przed siebie niczym błyskawica. Czy będzie meta, czy będzie podium? Bardzo się staram. Wybrałem trasę okrężną, jakże malowniczą, ale bardzo dużo zakrętów, bardzo dużo rond. Polacy kochają ronda, rondo na rondzie, rondo pod rondem, a ja mknę do przodu przed siebie. Czy będzie podium? Czy będzie podium? O nie, o nie, z lewej strony wyprzedza mnie moja własna przyczepa z traktorkiem, z prawej strony melepeta na bicyklu, a tuż za nim bobas na hulajnodze. O nie, o nie, podium nie będzie, ale może przynajmniej zajadę cało na miejsce. <laughs> No hej, dojechałem w jedynym kawałku. Tak, jestem na łączce. Cały szczęśliwy, że cały <laughs> bardach, no ja razem z całym bardachem dojechaliśmy tutaj. Tak, no właśnie depczę sobie mój żywopłot z grabów. <laughs> Słuchajcie, wygląda on fajnie. Wygląda, że sadzonki się ładnie przyjęły. Oby tak dalej. Później się przejdziemy, albo może po prostu jutro. To zresztą wszystko pokazywałem, to co ja będę pokazywał po 2-3 razy.
Traktorek. Tak, i namiot w autku. Wiem, wiem, autko strasznie brudne. Wiem, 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 poprawię się. Może nawet kiedyś go umyję. <laughs> Tak, zrobiła się chyba godzina jakaś 18. Późno zajechałem dzisiaj. No ale no, dzień też był bardzo napięty, zanim wyciągnęliśmy namiot, spakowanie, skończenie naprawy traktorka, wyregulowanie gaźnika i tak dalej, i tak dalej, zapakowanie wszystkiego <clears throat> do samochodu i na przyczepkę. Także no, grunt, że tutaj jestem. Dzisiaj może troszeczkę spróbuję składać konstrukcji namiotu magazynu. Tego nie będę nagrywał, dlatego że już się troszeczkę ciemno robi i będzie kamera to bardzo słabo zbierała. Natomiast zresztą to i tak poniekąd pokazywałem, tak, jak składa się konstrukcja tego namiotu. Także nie będziemy tutaj powielać treści. Natomiast jutro tak, jutro cały dzień postaram się kręcić filmiki, czyli trochę pojeździmy traktorkiem, rozłożymy namiot do końca. Postaram się sam założyć czaszę namiotu, jakoś ją może przytwierdzić do podłoża. I co? I na koniec dnia na fajrancik po robocie, o ile mój serdeczny, <clears throat> sympatyczny sąsiad się zgodzi, to na tydzień zawiozę do niego przyczepkę i traktorek. Bo już niedługo, już niedługo, 17 przyjeżdżam tu na 5 pełnych dni. 5 pełnych dni. To będzie super po prostu. Choć z drugiej strony, no wiem, nie powinienem się tak nakręcać, bo znowu coś nie wyjdzie. No i trudno. Jak ja to zawsze mówię, życie jest przygodą. Hej!